His blue eyes look into mine. They stop time. I can't breathe, I can't speak, my knees get weak, I can't believe.
Hej, dzisiejszy makijaż jest tak naprawdę wymówką, żeby użyć tej palety i tych eyelinerów, ponieważ tak bardzo mnie korciło, żeby użyć dużej ilości kolorów w jakiś taki właśnie mało dzienny i wyjściowy sposób, że powstało coś takiego. Paletka, którą Wam pokazałam, to jest oczywiście Electric z... skąd? Nie z House of Lashes, tylko z Urban Decay. Kolory są przepiękne, bardzo elektryczne, elektryzujące i bardzo mocno napigmentowane. Tak naprawdę to jest napisane, że to jest paleta prasowanych pigmentów. Gdzieś tam spotkałam się z takim opisem. Także um, dlatego możliwe, że są aż tak mocno napigmentowane. Zresztą będziecie mogli zobaczyć, jak ten pomarańcz na mojej powiece zachowuje się tylko w momencie, kiedy dotknie powieki. A eyelinery to są eyelinery z N Y X-a, kolorowe, bardzo żywe kolory, płynne, e, też którymi całkiem przyjemnie się maluje. Jedyny ich minus jest taki, że pękają na skórze. One po prostu nie są elastyczne na skórze, więc nie ruszają się razem ze skórą, tylko są sztywne. No i w tym momencie, jeżeli macie na przykład bardzo mocno, bardzo silną ekspresję albo mocno pomarszczone powieki, to to nie są do końca eyelinery dla Was, ale do takiej właśnie zabawy, do trenowania jakiejś tam właśnie fantazji, dla pracowania nad precyzją w makijażu. Myślę, że są bardzo fajne. Dzisiejszy tutorial będzie tak zwanym voice over, czyli będzie z narracją, ponieważ w momencie, kiedy wykonuję taką precyzyjną robotę, to ledwo co oddycham, a co dopiero mówię, więc musiałam się zdecydować na taką formę. Wiem, że wolicie, kiedy do Was gadam, ale postaram się i tak tą narrację ubogacić, żeby było dla Was to interesujące. Także jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonać ten bardzo dzienny, zwykły, neutralny makijaż, zapraszam Was do oglądania dalej. Na całej powiece mam nałożoną bazę, czyli korektor, i przechodzimy do zmatowienia łuku brwiowego. Dzisiaj używam matowego beżowego cienia z Inglota. No i przechodzimy do aplikacji pięknego, opalizującego na złoto różu. Jest to Kobo Golden Rose. I nakładam go na wewnętrzny kącik, lekko wyjeżdżając tylko poza załamanie powieki. U mnie to załamanie powieki jest bardzo dobrze widoczne, więc możecie zauważyć, że rzeczywiście załamanie powieki jest poniżej, jakoś tak dwa trzy milimetry poniżej miejsca, w którym kończę aplikację tego cienia. Ta ostra linia nie musi być jakoś specjalnie precyzyjna, bo i tak to miejsce będziemy później doskonalać i pokrywać jeszcze białym eyelinerem na sam koniec, więc nawet jeżeli nie będzie tutaj, wiecie, jak przy linijce, to będzie to wybaczone. No i nakładam go w taki sposób, żeby na środku powieki ten kolor się kończył, ale kończył się w miękki sposób, więc od razu odrywam ten pędzelek, tak jakby blendując cień.
Nakładam ten kolor również na wewnętrzny kącik dolnej powieki i zaraz przechodzimy do aplikacji naszych intensywnych kolorów. Zaczynamy od pomarańczu. To są kolory pochodzące z paletki Urban Decay Electric i nakładając ten intensywny pomarańcz na płaski pędzelek do aplikacji cieni, wprasowuję go jakby na środek powieki. Na środek i też tutaj łącząc przy okazji z różowym cieniem i delikatnie również wyjeżdżając poza załamanie powieki. To jest ważne, bo wtedy będzie nam się łatwiej to wszystko rysowało, te dalsze elementy, no i też to będzie ładniej wyglądało, bo ta żółta kreska, która będzie powyżej załamania, będzie po prostu widoczna. Biorąc puchaty pędzel do blendowania, udoskonalam tutaj łączenie pomarańczu i różu. Na zewnętrznym kąciku powieki ląduje opalizujący fiolet, czyli kolor Urban z tej samej paletki i będziemy go nakładać nie tylko na sam zewnętrzny kącik, ale też od razu formując tą, tą jaskółkę, jakby taką przesadzoną jaskółkę. Najpierw wprasowuję go w powiekę płaskim pędzelkiem do aplikacji cienia, a później zmieniam pędzelek na taki płaski, syntetyczny, który jest bardziej precyzyjny i nim zaznaczam już tą wyraźną granicę. I tak sprawdzam co chwila z drugim okiem, czy jest to pod tym samym kątem, czy jest to symetryczne. Dlatego ze względu na ten stopień trudności takiego makijażu najlepiej wykonywać je na bieżąco, czyli jedno i drugie oko w tym samym czasie, bo kiedy zrobimy już pierwsze, to później trzeba to drugie oko dopasować do poprzedniego, więc to już trochę nam podnosi poprzeczkę trudności. No i bawię się tak tym cieniem, aż uformuję sobie taki bardzo przesadzony efekt eyelinera fioletowego. No i używając tego samego pędzelka do blendowania, którego używałam do połączenia różu i pomarańczu, zatracam granicę między fioletem a pomarańczem. Ponieważ pomarańcz nam się odrobinę zgubił, a chciałabym, żeby był najbardziej intensywny jak tylko się da, to dokładam go jeszcze odrobinę na samym środku powieki. Sięgam po intensywny matowy kobalt, czyli kolor Chaos, i będziemy go nakładać bardzo precyzyjnym, płaskim pędzelkiem powyżej tej granicy, powyżej załamania. Czyli możemy tutaj użyć, tak jak ja, na przykład skośnego pędzelka, który teoretycznie służy do brwi, albo takiego zwykłego do korektora. I aplikuję go bardzo powoli i stopniowo, najpierw wzdłuż tej wyznaczonej granicy, a następnie takimi ruchami odrywającymi od razu ten kolor blenduję. Jak widzicie, tak naprawdę cienie można blendować wszystkimi pędzlami, niekoniecznie muszą być to puchate, mogą być nawet syntetyczne i skośnie ścięte. Staram się tym kobaltem osiągnąć taki efekt bardzo delikatnego półkola, żeby to wyglądało, jakby ten niebieski kolor był słońcem wychodzącym z nad horyzontu fioletu i pomarańczu, coś w tym kształcie. Będzie to fajnie wyglądać i będzie taki ekstra kontrastowy element dla całego makijażu. Wszystkie barwy będą się komplementować, ale zarazem będą wychodzić na pierwszy plan. I używając takiego najmniejszego na świecie pędzelka do blendowania z firmy Sigma, staram się tutaj spotęgować jeszcze to rozmycie w kierunku brwi. Czasami pomagam sobie jeszcze dodając odrobiny beżowego cienia, żeby to wyglądało naprawdę idealnie.
Na dolną powiekę ląduje turkusowy kolor. Jest to Fringe. On jest taki turkusowo-niebieski, bardzo unikatowy kolor, czasami wpada bardziej w zielony. I nakładam go tylko na tą jakby samą dolną powiekę, na tą poduszeczkę, ten wystający element. A następny fiolet będę nakładać pod spodem, tak jakby odcinając te oba kolory, ale już nie w aż tak precyzyjny sposób, jak robiliśmy to na górze. A pod turkusem nakładam odrobinę jaśniejszy fiolet, tak naprawdę jest to połączenie dwóch odcieni fioletu z tej paletki. Łączę te kolory w zewnętrznym kąciku w taki sposób, żeby cały efekt przechodził z rozmycia w szpic. No i przechodzimy do eyelinera. Pierwszym eyelinerem jest biały i przez to, że jest to eyeliner w pisaku, to co jakiś czas musiałam go wycierać o dłoń, bo zbiera po prostu kolory z powieki. Mieszał się z nimi, no i już nie był taki biały, ale jeżeli chodzi o kolor i intensywność, to jest naprawdę unikatowy eyeliner. Wykonując bardzo krótkie i przemyślane ruchy, staram się narysować tą kreskę idealnie na łączeniu niebieskiego i fioletowego cienia, tak żeby po prostu odcięło to nam idealnie granice. Następny będzie żółty eyeliner. Wszystkie nazwy i konkretne odcienie znajdziecie oczywiście w opisie. No i żółtym już tutaj ciągnę tą kreskę do samego końca, do samego szpica, czyli tam jaskółki. No i oczywiście staram się też połączyć tutaj przejście granic między białym a żółtym. Nie ma co ukrywać, to jest taka bardzo precyzyjna robota, więc albo trzeba mieć wyczucie, albo bardzo stabilne oparcie dla ręki. No i powolnymi ruchami naprawdę wtedy można osiągnąć zamierzony efekt. Przechylam głowę do przodu, żeby zobaczyć, jak ta kreska będzie wyglądała przy otwartym oku, przy rozluźnionym oku. Przy okazji jest też mi wtedy łatwiej porównywać jedno oko do drugiego, żeby się upewnić, że wyglądają po prostu symetrycznie, albo na tyle symetrycznie, na ile jest to możliwe. No i czas na drugą jaskółkę i tak naprawdę ciężko mi jest tutaj opisać, gdzie ona powinna dokładnie być. To jest po prostu jakiś taki wymyślony na poczekaniu przeze mnie kształt, więc po prostu musiałam to dorównać do drugiego oka, ale to jest mniej więcej na końcu załamania powieki z samego zewnętrznego kącika, czyli przeciągam już do samego końca tego pierwszego skrzydełka, pierwszej jaskółki. Powstaje nam taki ostry kształt, no i następnie rysuję też taką kreskę na dolnej powiece. Na dolnej powiece jest mi zdecydowanie ciężej rysować um, takie precyzyjne kształty eyelinerem. Po pierwsze po prostu mam dość mocną mimikę twarzy, więc dość mocno mi się ta skóra tam marszczy, a po drugie mam obecnie przesuszoną skórę pod oczami, coś ten krem z Kiehl'sa nie zadziałał jak powinien, a wręcz przeciwnie do tego, jak powinien zadziałać. No i rysuję sobie tą kreskę, rysuję, rysuję, aż do momentu, aż zaczyna się coraz bardziej zasłaniać lusterkiem, aż do pełnego zaćmienia. I czas na kobaltową kreseczkę. Kobaltowa kreseczka będzie takim elementem dodatkowym przy żółtej. Tutaj za chwilę możecie zauważyć, że zamalowałam tym kobaltem żółtą kreskę od dołu, ponieważ zobaczyłam, że to na drugim oku jest pod kompletnie innym kątem. Jak tylko patrzyłam na wprost, zobaczyłam, że jest inaczej, więc musiałam to jakoś naprawić. Naprawiłam to w ten sposób właśnie. No i dlatego musiałam poprawić to jeszcze, jakby przejechać powyżej kobaltowej tym żółtym, żeby kształt był chociażby w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach taki sam jak na prawym oku. Wzdłuż linii rzęs rysuję w miarę tradycyjną kreskę eyelinerem fioletowym i najpierw rysuję ją tak samo, jakbym rysowała każdą inną kreskę, czyli zewnętrzny kącik do wewnętrznego. W zewnętrznym kąciku ona się powinna ładnie łączyć z tą żółtą. Oczywiście nie będzie to nasz naturalny kształt oka, tylko będzie taki przesadzony i bardzo wydłużony, ale przy tym makijażu akurat wszystko się ze sobą zgrywa. Kreskę w wewnętrznym kąciku natomiast przedłużam i rysuję tak jakby dzióbek bez wypełnienia, czyli tylko kreskę bez wypełnienia przestrzeni pomiędzy kreską a samą linią wodną. Tam przez tą powierzchnię będzie nam przebijać właśnie ten różowo-złoty kolor. Myślę, że to fajnie tak też spaja cały makijaż. I wiem, że często prosicie mnie, żebym pokazała właśnie ten element, jak to rysuję. To jest tak samo jak z rysowaniem każdej innej kreski. Potrzeba czasu, potrzeba precyzji, cierpliwości i w końcu się uda. No i na pewno też metoda prób i błędów pomaga. Podkręciłam rzęsy, czas je teraz wytuszować i oczywiście ze wszystkich sił staram się zarazem dojechać do samej nasady rzęs, a po drugie nie upaćkać sobie całej powieki tuszem, bo to jest u mnie częste, a przy takim makijażu poprawianie łączyłoby się z ogromnym nakładem roboty, więc po prostu staram się tego nie upaćkać. Przykleiłam jeszcze sztuczne rzęsy, które na mnie wyglądają bardzo naturalnie, czyli Demi Wispies z Ardell. One u mnie dają tylko zagęszczenie, raczej nie są jakieś zbyt długie, więc nie zasłaniają makijażu, ale też ozdabiają to oko przy okazji. No i tak wygląda skończony makijaż oka. Przechodzimy do twarzy. Na całą twarz nakładam Bahamę Mamy z The Balm i on będzie pełnił rolę takiego wielofunkcyjnego produktu, czyli będzie zarazem bronzerem, konturem i różem. Po prostu chcemy, żeby cokolwiek się na tej twarzy zadziało, bo już nie za dużo, bo już na oczach się dzieje dużo, ale żeby chociaż ocieplić trochę ten kolor. A na szczyty kości policzkowych i ogólnie na wszystkie te strategiczne miejsca nakładam rozświetlacz Mary Luminizer. Nałożyłam ją moim pędzelkiem, żeby osiągnąć takie delikatne, eteryczne rozświetlenie. Na ustach wylądowała matowa pomadka z Colourpop. Wiem, że ostatnio widziałyście w opisie, że ją miałam na filmiku i pojawiło się bardzo dużo pytań, co o niej sądzę. Użyłam jej dotychczas tylko kilka razy, więc dajcie mi czas, żebym ją porządnie przetestowała i na pewno podzielę się z Wami moimi odczuciami na jej temat. Na razie jest w fazie testów. Kolorek bardzo mi się podoba, natomiast na kamerze wygląda na odrobinę chłodniejszy niż jest w rzeczywistości. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że się Wam podobało, że zaczerpniecie może z niego jakąś inspirację. Być może nawet do makijażu dziennego, jakimś tam, wiecie, przemycicie jakiś tam eyeliner może albo jakiś kształt w swoim makijażu już wiosennym, dziennym, a być może pokusicie się o odwzorowanie tego makijażu na sobie. Będę bardzo pod wrażeniem i podzielcie się koniecznie wtedy swoimi zdjęciami na Instagramie, używając hashtaga maxineczka. Uwielbiam oglądać Wasze prace, czy to były ostatnio pazurki. Ostatnio na Instagramie pojawiło się pełno zdjęć z paznokciami inspirowanymi moimi, te, które robiłam właśnie w ostatnim tutorialu paznokciowym. Link do niego znajdziecie również w opisie, a w opisie znajdują się również wszystkie informacje na temat produktów, które użyłem dzisiaj do makijażu. Tak samo jak pędzli, a tak samo jak, nie wiem, to chyba wszystko. No mam biżuterii dzisiaj nie mam żadnej. Także ja Was do opisu zapraszam serdecznie. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!